Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest pięćdziesiąty drugi odcinek Fighterkowa, programu poświęconego grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś między innymi o tym, że Virtua Fighter faktycznie powraca, a także o oficjalnym turnieju Dragon Ball Sparking Zero, którego jednak zasady was trochę zaskoczą. Zapraszam.
You win.
W miniony weekend odbył się kolejny turniej Capcom Pro Tour, a konkretnie turniej w Japonii. Było tam ponad tysiąc dwieście uczestników, a biorąc pod uwagę to, że uśredniony poziom, e, jeśli chodzi o granie w Street Fightera sześć w Japonii, jest chyba najwyższy na świecie, można powiedzieć, że był to jeden z najważniejszych turniejów, e, tego sezonu. A wielki finał był finałem między Starą Gwardią a Nową Gwardią. Tokido, który gra obecnie Kenem, zmierzył się z grającym Edem Lesharem. I pomimo tego, że finalistów dzieli aż czternaście lat, to zwycięsko z tej walki wyszedł Tokido, legendarny, chyba śmiało można powiedzieć, że jeden z najlepszych graczy w historii tej serii. Tym samym Tokido zagwarantował sobie slota na Capcom Cupie w przyszłym roku. Pozostałe miejsca w top osiem. Trzecie dla Machabo, czwarte dla Gachikuna, piąte ex aequo Mago oraz Momochi, a siódme ex aequo Fudo oraz Ryukichi. Także jak widzicie, jeśli poznajecie te niki, no to jest tutaj dużo naprawdę osób, które od lat są znane ze sceny Street Fightera właśnie.
You win.
Dragon Ball Sparking Zero nie jest tytułem stricte e-sportowym, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby twórcy zorganizowali taki duży, duży turniej oficjalny, oczywiście z nagrodami, ale to, co zrobiło Bandai Namco, jest dziwne. W wielkim finałowym turnieju weźmie udział szesnaście osób, z czego dziewięć zostanie wyłonionych w listopadowych kwalifikacjach i będą to dwie osoby ze Stanów Zjednoczonych, jedna z zachodu, druga ze wschodu, Wielka Brytania, Meksyk, Hiszpania, Włochy, Niemcy, Francja oraz Japonia. Tak więc te regiony będą miały po jednym reprezentancie, a pozostałe siedem osób, po to żeby w finale mieć szesnaście, zostanie wyłonionych w ramach Battle Hour, które odbędzie się osiemnastego stycznia. I na razie wszystko spoko, prawda? No ale teraz przejdźmy już do szczegółów, dlatego że tutaj robi się ciekawie. Twórcy wymyślili następujące zasady. Każdy z szesnastu finalistów będzie grał inną postacią. Postacią, która będzie z góry tej osobie przypisana. I na przykład Hiszpan będzie musiał grać Future Trunksem. Francuz będzie musiał grać Ultra Instinct Goku, a na przykład Japończyk będzie musiał grać Gotenksem S S J trzy. Do tego każdy z graczy będzie mógł sobie dobrać jedną spośród czterdziestu wybranych przez twórców postaci.
Wśród nich mamy na przykład Piccolo, Krillana, Ginyu, Turlesa czy na przykład Nappę. No, dla mnie jest to bardzo dziwne podejście, natomiast z racji tego, że jest to dziwne, jest to też ciekawe, więc jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Kto wie, być może popatrzymy sobie wspólnie na te finały, zobaczymy, czy będzie tam coś ciekawego. Dajcie znać w komentarzu, jak znajdujecie ten system turniejowy.
You win.
Do finałów Tekken World Tour został już niecały miesiąc, no i Bandai Namco w końcu opublikowało oficjalną listę finalistów. Szczegóły na temat finalistów omówimy sobie kiedy indziej, natomiast teraz tylko przeczytam, kto znajdzie się w wielkim finale. Pierwszego dnia, czyli piątego grudnia, będzie to czwartek, zagrają Arslan Ash, Ulsan, Mulgold, Atif, Kokoma, A K, V-John, Shadow dwadzieścia Z, Chikurin, Joka, Rangchu, Raef, Chanel, C B M, Double, Nobi, Farzin, Lowhigh, Jod oraz Lee Mishima. Są to gracze, którzy zakwalifikowali się z globalnego rankingu, natomiast jeśli chodzi o lokalne rankingi, tutaj mamy piętnaście osób. Fear of Silence z północnej Ameryki, Divine Exorcist z centralnej Ameryki, Noel z Ameryki Południowej, Daniel Mado z zachodniej Europy, Kostakis z wschodniej Europy, Xiaoling z zachodniej Afryki, Yondaime z południowej Afryki, Dedakari z Afryki Północnej i Wschodniej, The Sam Brothers z Bliskiego Wschodu, Numan Ch z Pakistanu, Tejan z centralnej i południowej Azji. Tutaj dodam wam, że Tejan był w rankingu trzeci, natomiast dwie osoby, które były ponad nim, nie mogą polecieć do Tokio, w związku z tym to właśnie reprezentant Indii poleci na finały T W T. Południowo-wschodnia Azja Buk, Oceania Alidar, Korea Moil, Japonia Shonen. Te osoby zagrają w piątek szóstego grudnia i tu jeszcze dodam, że piątego i szóstego grudnia właśnie, czyli w te dwa pierwsze dni finałów, te rozgrywki będą się odbywały w studio, nie będzie tam można przyjść sobie jako widz. Widzowie będą mieli wstęp na Tekken Excellent Festival, gdzie w sobotę odbędzie się turniej ostatniej szansy, natomiast w niedzielę finałowa drabinka na szesnaście osób.
You win.
W niedawnym wywiadzie dla serwisu Video Games Chronicle jeden z pracowników Segi powiedział, że firma pracuje nad nowym Virtua Fighterem. I to sprawiło, że ludzie po prostu oszaleli. Pojawiła się masa tweetów, pojawiły się filmy o tym, że super, że Virtua Fighter powraca. Ja wam powiem, że też się bardzo cieszę, dlatego że jest to seria, w którą może jakoś bardzo dużo nie grałem, natomiast mam bardzo dobrą opinię na jej temat i pewnie kiedyś też bardzo chętnie zagram, kiedy nowy tytuł wyjdzie. No bo jakby nie patrzeć, Virtua Fighter pięć, patrząc jako całość, jest już z nami blisko dwadzieścia lat, więc no długo. A czy wy czekacie na Virtua Fightera?
You win.
Kolejną nową grą związaną z bijatykami jest King of Fighters A F K, natomiast tutaj od razu mówię wam, to nie jest bijatyka, jest to taki typowy komórkowy R P G, materiały widzicie na ekranie. No, wygląda ładnie, ale czy będziecie chcieli w to grać? Nie sądzę, ale może jednak.
You win.
Już za kilka dni, bo dwunastego listopada Multiversus otwiera swój czwarty sezon. A co tam dostaniemy? Między innymi nowy tryb Arena, dostaniemy cztery eventy, rifty, skiny, dwie nowe plansze z Samurai Jacka oraz spory na przygodę, a także dwie nowe postacie, Marcelinę, a także Raven. Zwiastun Raven, którą znacie pewnie z Młodych Tytanów, widzicie teraz na ekranie.
I don't scare easy. Booyah. Your stupid pink flip-flops are making me inexplicably angry. Stop slipping around and hold still. You don't talk much. I respect that. Not bad. And you're giving me a headache already.
I hope we can be friends later!
<laughs> You think you're the only one with family drama?
Slow down, nerd!
I'm not sure what I hate more, Harley or her dumb voice.
You win.
Kilka miesięcy temu mówiłem wam o beat'em upie Mighty Morphin Power Rangers Rita's Rewind i wiemy, że tytuł ten trafi na P C ty oraz konsole dziesiątego grudnia. Ja wciąż jestem bardzo ciekawy, jak wypadnie, no bo pomimo tego, że animacje, które widzicie na ekranie, te takie cutscenki, no wyglądają słabo, w sumie kojarzą mi się choćby z kultowym dla nas w Polsce Hopkins F B I, to jednak gameplay prezentuje się naprawdę fajnie, zwłaszcza że jest dość zróżnicowany.
I can see how this will end. Woo! Join in the party! Tyrannosaurus! We need Megazord power now! That's enough out of you!
You win.
To wszystko na dziś. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. W Fighterkowi widzimy się za tydzień o godzinie osiemnastej. No i na zakończenie suchar. Jaka jest najsłodsza postać w Virtua Fighterze? Bye. Do następnego. Cześć.